Ktoś przyjdzie, przyjmiemy, żeby tego dobra i szczęścia przybyło. Opłaca się. Ale u nas jeszcze wspominamy to puste miejsce z przodków naszych. Że byli z nami dziad, wuj, ojciec, jak to w rodzinach, prawda? I wspominamy, bo wierzymy, że dopóki ich wspominamy, oni nie tylko są z nami, jeszcze nas wspomagają. Czujecie ode mnie taką siłę? No bo tu ze mną tłum Kaszubów. Widzicie ich? Ja ich. Wciąż przed nami jeszcze tyle dróg do siebie, choć drogi dawno nam poplątał ktoś. Wciąż przed nami tyle pięknych słów, czy zdążymy je powiedzieć? Wciąż przed nami jeszcze tyle chwil się chowa, co kryją, nikt nie może zdradzić nam. Nim na jutro otworzymy drzwi, niech zakręci nam się w głowach, jak dzikie konie chcemy po łąkach gnać i tak jak one z wiatrem. Wciąż przed nami jeszcze tyle spraw na wczoraj. Biegniemy, byle nas nie dopadł czas. Gdy po wyszeptanych nocą pięknych snach przyjdzie zwykłych dni rozmowa. Jak dzikie konie chcemy po łąkach grać i tak jak one z wiatrem. Wciąż przed nami jeszcze tyle dróg do siebie, choć drogi dawno nam poplątał ktoś. Wciąż przed nami tyle pięknych słów, czy zdążymy je powiedzieć? Jak dzikie konie chcemy po łąkach gnać i tak jak one z wiatrem. Radosny, cudny głos odbijało echo gór. Gloria in excelsis Deo, In excelsis Deo. To teraz poproszę o duża brawa dla gospodarza. Dziękuję za zaproszenie. Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami grzesznymi sługami, grzesznymi sługami. Białej się modlimy, o to Cię prosimy. Białej się modlimy. Białej się modlimy, o to Cię prosimy, o to Cię prosimy. W zdrowiu i radości Bóg niech z nami gości. W zdrowiu i radości. W zdrowiu i radości Bóg niech z nami gości, Bóg niech z nami gości. Śpiewania dosyć mamy, kończ już Cię błagamy. Jest rekord Guinnessa w tej parafii został pobity.